No słabo, chyba nie zdałem.
Nie wiem, nie wiem, ja nic nie wiem.
Rzeczywistość była dla mnie brutalna.
Trzy dni matur za nami. Zobaczymy, jak odnoszą się do tych dni kaliscy maturzyści.
Serdecznie zapraszamy.
To teraz to już odpoczynek tylko, a nie matura.
Jak tam nastrój po maturce?
Myślę, że była bardzo łatwa. Mimo wszystko liczę na wysoki wynik, więc było bardzo przyjemnie. Jestem ciekawa, jak rozszerzenie.
Ja was znam. W sensie
Prawidłowo, kto nas nie zna.
Wpis na blogu był, dotyczył on y, użycia roweru.
Jak tam?
Super, tylko nie wiem, czy na dziewięćdziesiąt, czy na sto.
Okay.
Myślę, że elegancko.
Okej, co tam napisałeś o tym rowerze?
O rowerze napisałem, że lubię jeździć i że y, plakaty rozwieszane będą. Świetnie, bardzo mi się podobało, tak.
Okej, a do czego się odwołałeś na polskim? Do jakichś ciekawych piosenek artystów polskich, czy...
o. Nie, nie, nie. Romeo i Julia, y, miłość, prawda? No i a, tak sobie ten polski, kaszana.
Jak tam nastroje po angielskim?
Dobrze.
Super.
Był Łatwy bardzo.
super. Bardzo łatwy. Cześć dziewczyny. Powiedzcie mi, czy ściągałyście dzisiaj?
Um, nie, nie, nie.
Okej, to wszystko miałyście.
To raczej tak.
Magnetofon się nie zepsuł?
<laughs> Nie, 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 było czysto, czysto, czysty dźwięk.
Dobra, jak oceniacie te trzy dni, który z nich był najgorszy?
Myślę, że były na podobnym poziomie i wszystkie nie były jakoś bardzo trudne, ale też myślę, że nie jakoś super łatwe.
Dobra, a obawiacie się, czy raczej jesteście pozytywnie nastawieni?
Na spokojnie, dobrze przygotowani, wszystko dobrze poszło.
No, jest okej.
Słuchanie było do kitu.
Magnetofon się zepsuł.
Nie, po prostu było do kitu.
Jak tam po maturce?
A wydaje mi się, że bardzo dobrze, wszystko poszło zgodnie z planem, mam nadzieję. Wydaje mi, no, na przestrzeni lata tak spojrzeć, no to matura no, chyba jedna z trudniejszych, ale wydaje mi się, że jednak napisaliśmy dobrze.
Jak tam poszła matura z angielskiego?
Niestety nie spełniłam swoich oczekiwań i rzeczywistość była dla mnie brutalna i jest mi przykro, bo, bo tak, bo była trudna.
A powiesz to po angielsku teraz?
Słucham?
Czy powiesz to po angielsku?
Niestety nie, bo za bardzo zestresowała mnie matura.
Cześć panowie, jak tam nastroje po maturkach?
Bardzo dobre, dobre zadania były proste takie, fajnie było.
Bardzo pozytywnie, myślę, że wszystko łatwo poszło, więc...
A który przedmiot sprawił Ci najwięcej trudności, którego najbardziej się obawiałaś?
Myślę, że polski. Matematyka była bardzo fajna, ja bardzo lubię matematykę, więc y, dla mnie była bardzo przyjemna, angielski tak samo, ale polski zobaczymy.
A do czego się na języku polskim odniosłeś? Też trzysta sześćdziesiąt pięć dni, jak co po niektórzy?
Ktoś się do tego odnosił?
Nie no, druga część była słaba, trzysta sześćdziesiąt pięć dni, ona była nie do obejrzenia, ale... <laughs> Nie śmiej się, Pawełku.
No, przed pierwszą, przed polskim oczywiście było szukanie do, z Podlasia, czy są przecieki, ale jak, jak się nastawiliśmy na dziady, tak pan Tadeuszek nas zaskoczył. Ale było okej, ogólnie rzecz biorąc.
O czym pisałeś na języku polskim? Do czego się odniosłeś?
Drugi temat, y, szczęście w relacjach.
I co dalej?
I dalej nie pamiętam. <laughs>
Jakbyście miały tak sobie obstawić procentowo wyniki, matematyka, angielski, polski.
No to ja matematyka między dziewięćdziesiąt a sto, yy, raczej bliżej stu, bo jak sobie sprawdzałam, to miałam jeden błąd. Polski no to pewnie z osiemdziesiąt, no i angielski też osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt.
Ja myślę, że matma tak siedemdziesiąt osiemdziesiąt, polski to nie wiem, też tak z siedemdziesiąt liczę i angielski to około dziewięćdziesiąt.
Próbowaliście coś tam może pościągać, czy raczej nie było takiej możliwości?
Nie, Nie, wszystko wiadomo było pilnowane i e, starałam się tutaj użyć po prostu swojej wiedzy.
To teraz Oxford?
<laughs> Nie, no, szczerze jeszcze planów nie mam, ale myślałem albo geodezja, albo logistyka. A jeszcze miejsca nie, dokładnie nie wybrałem.
Myślę o kryminologii w Gdańsku.
A ja psychologia.
A co potem? Studia?
Tak planuję.
Jakie?
Chciałabym bardzo psychologię lub kosmetologię, ale uważam, że tak naprawdę zastanowię się dopiero po maturach i, i gdzieś tam świeżo nas spojrzę na, na to wszystko.
Tak, Planuję bardziej ekonomiczne, jeżeli się uda, to Warszawa, jeżeli nie, to Poznań.
No jeszcze matematyka rozszerzona, geografia, no i zaczynamy powoli już balować, że tak powiem. <laughs>
Jeszcze rozszerzenia czekają.
Jakie rozszerzenia?
Ja mam angielski, matematykę i geografię.
Mhm. I potem impreza.
Tak, <laughs> dokładnie tak.
Niektórzy już idą w tango, inni jeszcze będą ciężko się uczyć i siedzieć nad książkami.
Niezależnie od podjętych wyborów, wszystkim z Was życzymy powodzenia i dużo cierpliwości.
Tak, zachęcamy do łapek w górę i subskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia.
Komentujcie i udostępniajcie.
Też. Cześć.
Nie no, jaka impreza, absolutnie. W żadnym wypadku. Takich rzeczy kościół... Nie.